Dzień dobry, kochani, dzisiejszy film będzie wyjątkowy, ponieważ będziemy sobie reagowali na najnowszy teledysk Taylor Swift, czyli Anti-Hero, singla przewodniego z jej dziesiątego albumu, który nazywa się Midnights. Ale w pierwszej kolejności będę Was prosił o to, żebyście zostawiali subskrypcję na moim kanale, dawajcie kciuki w górę, komentujcie, czy film Wam się podobał, jakie reakcje ode mnie oczekujecie, może jakiś inny rodzaj filmów, po prostu dawajcie znać, zostawiajcie komentarze i nie przedłużając, przechodzimy do filmu. Nie będę ukrywać, nie będę kłamać, że nie słyszałem albumu, że nie słyszałem piosenki, ponieważ słyszałem wiele razy, bardzo wiele razy. Słuchałem tego cały dzień. Na początku był taki plan, żeby nagrać tą reakcję, ale potem stwierdziłem, że zanim znajdę czas na to, żeby to nagrać, to no jakby nie wytrzymam, bo musiałaby minąć cała doba. A ja czekałem na ten album od sierpnia i bym po prostu nie wytrzymał. Nie wytrzymałbym, dlatego stwierdziłem, że nagram po prostu reakcję na teledysk i myślę, że to też będzie coś fajnego i jestem mega podekscytowany. W sumie minęła prawie doba od publikacji tego teledysku, więc no i tak długo wytrzymałem, biorąc pod uwagę, że czekałem na ten teledysk i oh. No, dlatego docencie to, że nagrywam to teraz i będę to oglądać razem z wami i będzie to moja reakcja. Nie mogę się doczekać. Piosenka Anti-Hero jest ogólnie smutna, tak? Taylor opisuje ją jako w ogóle jedną z jej ulubionych, które kiedykolwiek napisała, więc myślę, że to już dużo świadczy o samej piosence i wchodzi bardzo szczegółowo w swoje, e, w swoje kompleksy, takie niepewności siebie, które jakby ją zbudowały przez lata. I no ogólnie anti-hero, tak? Antybohaterka. Myślę, że to odnosi się między innymi do słynnego dwa tysiące szesnastego roku, kiedy wyciekła fejkowa rozmowa z Kim i Kanye, gdzie cały świat dosłownie znienawidził Taylor. Wszyscy nazywali ją, e, sami zresztą pamiętacie pewnie, co się działo w dwa tysiące szesnastym roku. To było straszne i ja mam wrażenie, że ludzie często zapominają o tym, że ona jest żywym człowiekiem. <laughs> Nawet nie tylko ona, ale często w ogóle celebryci. Jakby no to nie są postacie, które istnieją sobie gdzieś w świecie wirtualnym i nic w ogóle ich nie dotyka, więc możemy sobie powiedzieć wszystko na ich temat, że to w ogóle do nich nie dotrze, to ich nie uderzy, ale no kiedy cały świat w dwa tysiące szesnastym roku e, chciał anulować Taylor i nienawidził jej dosłownie. Wydaje mi się, że to bardzo mocno musiało ją uderzyć. Znaczy nie wydaje mi się, tylko po prostu to wiem, że to ją uderzyło, tak? Więc e, w ogóle sam tekst piosenki mówi, że to musi być wyczerpujące ciągle kibicować antybohaterce, więc jestem bardzo ciekaw, co ona przedstawi w tym teledysku. Widziałem e, trailer do tego i innych teledysków, ponieważ chodzi plotka, że to będzie visual album, że dostaniemy teledysk do każdej piosenki, ale nie wiem w sumie, czy to jest plotka, czy to jest potwierdzone, dlatego nie będę z tym wychodził jakoś przed szereg. Obejrzałem ten trailer, ale stwierdziłem, że nie, nie chcę, nie chcę w ogóle widzieć.
Bo chcę mieć reakcję po prostu, moją prawdziwą reakcję. Dlatego <clears throat> z bólem serca przewinąłem ten trailer i jestem dzisiaj tutaj i reaguję na to. Piosenka ogólnie jest smutna i ona mi mega przywodzi na myśl na przykład takie piosenki jak All You Had To Do Was Stay, które jest track five, czyli też jest piosenką, która ma smutny tekst, ale ten beat jest jak... że chce się tańczyć do niego, jakby what the fuck, Taylor? What the fuck? I ona zmusza do tego, żebyśmy tańczyli do smutnych piosenek. Dobra, ja już nie przedłużam, bo ja zawsze mówię, że nie będę przedłużać, a tylko przedłużam. Dlatego przechodzimy do teledysku. Siedzi Taylor. Napisane i wyreżyserowane przez samą Taylor. Love her for that. Wygląda cudownie.
When my depression works the graveyard shift,
Moja reakcja była taka sama jak Taylor. What the fuck was that?
ghost stand there in the room.
<laughs>
I should not be left to my own devices.
Co jest?
They come with prices and vices. I end up in crime. I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, 'cause you got
Jakbym zobaczył coś takiego w lustrze, też bym uciekał.
Hi, I'm the problem. It's
Dwie Taylor? Jakby ten refren w ogóle jest taki... I love it. Też chcę pić z Taylor?
everybody agrees. I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. It must be exhausting, always rooting for the anti-hero.
Wszyscy cię zdradzą? O kim mowa? Jakbyśmy nie wiedzieli. I Taylor robiąca notatki, jakby girl, ucz się. To jest mega ciekawe, że jeden z najpiękniejszych ludzi na tej planecie, tak się mówi, jeden z najpiękniejszych ludzi. Taylor jest po prostu piękna i ona, wiecie, to jest tak, że często widzimy jakąś piękną osobę, jesteśmy jak, no jakby, jakie, jakie kompleksy może ta osoba mieć? No to tak nie wygląda i no Taylor też musiała się zmagać z tym, że czuła się jak, jak potwór.
Did you hear my covert knock? I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving. I, I'm the problem, it's me. At tea time.
Jakby kocham interakcję Taylor samej ze sobą, jakby to jest ikoniczne, okej?
But never in the mirror. It Must be exhausting, always rooting for the anti-hero.
Taylor przez lata zmagała się z problemami z odżywianiem. Tak się mówi? Eating disorders? Problem z odżywianiem? No tak, jakby, no wiecie, o co chodzi. I no to jest mega smutne, że ona o tym wspomina, ale też fajnie, że otwiera się tutaj na to i tak samo w swoim filmie, że opowiedziała w końcu o tym i to było bardzo odważne z jej strony i uważam, że to było bardzo ważne, żeby o tym mówić i cieszę się. Pogrzeb?
I have this dream, my daughter-in-law kills me for the money.
What's going on? Co tu się dzieje? Dlaczego jesteśmy na pogrzebie Taylor?
Got the beach house.
Kimber? Kim Kardashian?
Probably a secret encoded message that means something else. Yeah, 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 that's what Mom would always.
<laughs> Tak, jakby tam na, tam na pewno jest jakaś sekretna wiadomość, jakby my jesteśmy z tego znani, że kochamy sobie dopowiadać jakieś różne historie i szukamy jakiejś tajemniczej wiadomości w każdym dosłownie czynie, który Taylor robi. Zawsze tak robimy.
That means something else.
Co jest?
Love, Taylor.
Okay. Great. Well, good job, Chad. You finally pushed it too far.
On right now! Chad, come!
<laughs> Oczywiście nawiązanie do słynnej rozmowy Kim i Kanye, którą nagrali i potem zedytowali tak, żeby wyglądało na to, że Taylor robi z siebie ofiarę.
That's from the Fearless Tour two thousand nine.
<laughs>
Okay, well, you.
She killed her. You've gone too far! Okay, Kimber was the last one with her! She didn't fall off that balcony! She was pushed!
It's me.
Jestem bardzo skonfundowany w tym momencie, jestem zmieszany. Dlaczego jej dzieci biją się na jej pogrzebie? Jej dwójka niewdzięcznych dzieci. Jakby o co chodzi? Czy to też nawiązuje do jakiegoś strachu, który Taylor ma? What the fuck?
I'm the problem, it's me. It's me. I am the problem, it's me, it's me.
Aż wstała z trumny, nie?
Everybody agrees, everybody agrees.
Uuu, ten moment w piosence. Ten głos. To brzmi tak dobrze. Kocham, kocham, jak ona to robi ze swoim głosem.
I am the problem, it's me. Always rooting for the anti-hero.
Tak, czyli to był teledysk do Anti-Hero. Mam nadzieję, że będzie tych teledysków jeszcze więcej. Jakby w tym momencie jestem troszkę zmieszany, bo nie wiem do końca, co tam się wydarzyło, więc będę musiał to obejrzeć jeszcze raz i przeanalizować każdy jeden szczegół, tak jak to zawsze robimy. Myślę, że był bardzo ciekawy i cieszę się, że to Taylor go wyreżyserowała, biorąc pod uwagę, że jest to mimo wszystko bardzo osobista piosenka, więc fajnie, że to ona podjęła się tego napisania i wyreżyserowania tego teledysku i uważam, że idzie to coraz lepiej. Mam wrażenie, że z ka- każdym teledyskiem coraz lepszą robotę wykonuje, więc jakby jestem bardzo dumny. I ogólnie był bardzo dobry. Taylor wyglądała w nim świetnie. Myślę, że fajnie e, odwzorowuje to, co się dzieje w piosence, e, więc się też cieszę z tego powodu i czekam na kolejny ruch Taylor. Myślę, że nagram jeszcze jakieś filmy na zasadzie może jakiś ranking e, moich ulubionych piosenek z tego albumu. No, coś takiego. Chyba że macie jakiś lepszy pomysł, to, to może nagram to, co mi podpowiecie. Więc yy, dziękuję Wam za oglądanie i też dziękuję Wam za każdą sugestię, którą mi dacie. Yy, także do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.